No tak czasem wyglądają wakacyjne spacery, że idziesz sobie z psem na spacer, zastanawiasz się, czy zaraz nie będzie lał deszcz. Psy szczekają, koty uciekają. Dzień jak co dzień. Idziemy nad rzekę pozwolić majorowi zmoczyć futro tak, jak on to lubi w takie upalne dni. W dodatku nadchodzi burza, więc jest dosyć duszno.
Twenty minutes later.
Ulubiona miejscówka latem. Nie tylko według majora. Major na smyczy. Gdyby zaczęła się burza, żeby szybko stąd wyjść. Cały czas słychać grzmoty. Mycie futra. Trochę się zaplątałeś. Major. Schudł. Wszedł do wody i schudł. Jak to major?
A few inches later.
Punkt trzeci wakacyjnego spaceru. Nadchodzi burza. Major, szybko. W dobrym miejscu jesteśmy. Chodź, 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 chodź tutaj.
No fajnie, fajnie.
A few moments later.
Punkt czwarty. Najgorsza burza minęła, więc idziecie w stronę domu powoli, kontynuując swój letni spacer. Ale ponieważ przeszła duża burza, zrobiło się dużo bardziej rześko.